Cześć, jestem na Chorzowskiej trzynaście w Gliwicach. Przejedziemy się windą pilawą z łomikiem. Mamy dwie windy. Jestem akurat u siebie na piętrze, więc będą dwa odcinki albo nawet trzy z tych wind, bo mam mało pamięci na telefonie. Kurczę, o dobra. Przejdźmy się może na dziesiąte. To jest Chorzowska trzynaście Gliwice. Cześć. Mamy taką windę pilawę. No i taka niezbyt fajna, bo jest cała porysowana. Taka jest. No taka fajna winda, w miarę fajna. W miarę fajna, no. A ona jest akurat taka... Kurczę, dobra. To na parter. Ej. Dziesiąte. Coś tyka okropnie strasznie. Dziesiąte, jedziemy na dół. Może mi starczy pamięci na nagranie dwóch wind. Ale wątpię. Byłem w maszynowni na górze, ale yy, tam było... Kurczę, nie mogę nagrać, bo mi pamięci nie starczy. Kurczę, chciałabym bardzo nagrać. Sam się tak troszeczkę boję, ale to nie to chodzi, że jestem miękka pała, cykor czy tak coś. Tylko po prostu, no po prostu taki klimat. O, to jest alarm pilawowski taki typowy. Piu. Taki, oczywiście pozdrawiam Kubę Hermana Pomorskiego Windziarza, bo on y, też nagrał z tym alarmem. Piu. To jest bardzo po prostu fajny alarm. Dobra, idziemy do drugiej windy. Miejmy nadzieję, że ona będzie na parterze. Ktoś jest chyba. Nie, na szczęście. Kurczę, na dziesiątym jest. Jej, nie. Dobra, ta niech sobie jedzie. Bęk. Kurczę, a mogłem wysiąść. I by było. No albo będzie w tym odcinku, albo w drugim ta winda. Miejmy nadzieję, że w tym. Jak coś, to będzie... Kurczę, ktoś idzie. Będę tak trzymał kamerę.